Witam Was, kochani moi. Dzisiaj nietypowo we wtorek. W sobotę nie było zakupów, bo były puste półki. Autentycznie. Dzisiaj pojechałam z telefonem, żeby porobić fotki pustych półek. No niestety <laughs> było pustych półek. Jednego, czego nie mamy, to oleju nie mamy, ale my mamy w domu, bo zawsze kupujemy tak, żeby jeden był w zapasie. Mąki nie było. Kupiliśmy my ostatnią <laughs> zgrzewkę 10 kilogramów. Kupiliśmy również cukru 10 kilogramów, ale cukier już był. I dzisiaj była woda, ale kupiliśmy, bo jak wiecie, my zawsze kupujemy wodę i u nas musi być woda. Więc kupiliśmy dwie zgrzewki, ale w sobotę, słuchajcie, nie było tak. Nie było makaronów, były tylko te najdroższe po 3 euro za pół kilograma, za opakowanie. Nie było żadnej mąki, nawet tej do pieczenia chleba najdroższej. Żadnego cukru nie było, żadnych wód nie było, tylko takie, co są 1 litr kosztuje 1 euro, to te były. No i mleka też nie było, no po prostu masakra. Były tak puste półki, że wiecie co, no szok. Bo tutaj się dowiedziałam, w pracy mi powiedzieli, że oni czytają w internecie, bo są ludzie oczytani i mądrzy, że trzeba się przygotować na 10 dni. Ale dlaczego na 10 dni, to tego nikt nie uzasadnił, a tutejsi ludzie są tacy, że co im powiesz, to on zrobi autentycznie. Więc skoro w internecie i telewizji mówią, że trzeba mieć zapasu wody w domu na 10 dni, takich kabanosów zapakowanych, konserw mięsnych, makaronów, cukru, mąki i uwaga, owoce i warzywa w puszkach. To jest bardzo niezbędne. Na 10 dni musimy <laughs> mieć owoce i warzywa w puszkach, więc my na przekór nakupowaliśmy słodyczy na 10 dni. No. Także po prostu działo się, działo się u nas, ale już spokojnie, że tak powiem, dzisiaj jest wtorek, towar dojechał, także już się wszystko wypełnia, już powoli. Kupiliśmy kawę, tą, którą, jak wiecie, zawsze pijemy, tylko niestety ta do kaw mlecznych się skończyła i wybraliśmy jakąś taką inną, nową kawę, bo zupełnie właśnie nowe są, ale to jest takie gdyby barista, espresso, to myślę, że to będzie mocna, fajna kawa. Zaraz tam do niej przejdziemy. Natomiast jeszcze właśnie pamiętajcie, że do tego wszystkiego jest 10 kilo mąki, bo my pieczemy chleb, więc nam naprawdę te 10 kilo mąki szybko pójdzie, to jest 20 bochenków chleba.
I 10 kilo cukru. I w ogóle nam się spierdzielił piekarnik, <laughs> więc kupujemy nową płytę i nowy piekarnik. To osobny filmik, na pewno o tym nakręcę, bo bardzo jestem dumna z tego, co wybraliśmy. I myślę, że w porównaniu do polskich cen to bardzo mało zapłaciliśmy. No i przechodzimy do takich zakupów typowych. Będzie? Co widać? Będzie. Więc mamy znowu nieśmiertelna woda 1,14 za zgrzewkę, podkreślam, od 8 lat tak kosztuje i pewnie będzie jeszcze kolejne 80 lat tak kosztować woda. Plus euro 50 jest za kaucję, <laughs> kaucja. Z tym, że to euro 50 to oczywiście będziemy mieć zwrócone. Także macie 3 euro kaucji, więc od tego wielkiego rachunku, jak odejmiemy 3 euro, to nawet nie zauważyliśmy, że je odjęliśmy. Dziękuję, że mi rachunek upadł. Następnie pizzę kupiliśmy, nie była w promocji, ale po prostu już dzisiaj chcieliśmy ją na obiad, więc 3 razy pizzę kupiliśmy, ona jest po 4 euro. Jeden raz z salami i jeden raz z szynką prosciutto i pieczarkami. I wszystkim będę polecać tą pizzę, bo jest naprawdę najlepsza, jest bardzo droga jak ze sklepu, ale jest wspaniała. Filmy o pizzy oczywiście są dostępne na kanale, nie będę tutaj już czasu zabierała waszego cennego. 2 razy kawa, ona jest w promocji po 9,99, bo normalnie kosztuje chyba 13,99. I zobaczcie, no to jest ta taka najmocniejsza, jak widzicie. I do espresso, i kaw specjalnych. No to my pijemy tylko specjalne. Nawet powiem Wam szczerze, że nie byłam w stanie wyczytać, czy ona ma tylko ziarna arabiki, czy ma tej drugiej takiej dodatek, co bardzo lubimy właśnie, jak jest dodatek. Arabika Bohnen Mischung jest i Robusta Bohnen. A, widzicie, ja w sklepie w ogóle nie czytałam. Proszę bardzo, jest Mischung. Arabika, no to jak arabika, ale ta robusta to jest bardzo droga i bardzo duża, bardzo duża, bardzo dobra kawa. Bohnen to są ziarna. O. I tutaj jest właśnie zdjęcie, że obecnie takie mają w sprzedaży kawy.
Jeszcze, <laughs> oprócz tego, my wzięliśmy tą, dwie wzięliśmy na spróbowanie, dlatego tylko dwie, bo a kawę też, przepraszam, zalecają na te 10 dni, żeby nakupić, więc wzięliśmy 2 kilogramy. Nie wiem, czy to starczy, czy nie starczy, ale chyba starczy na 10 dni. Dlaczego na 10 dni? Nie wiem. W ogóle właśnie, przepraszam, no nie śmieję się z wojny i z Ukrainy, natomiast śmieję się z tego, co tutaj wygadują. Czyli na przykład będą rakiety latać, a ja będę otwierać puszkę ananasa, bo przez 10 dni mam <laughs> jeść owoce z puszki. To mnie po prostu rozbawiło. Natomiast nie śmieję się z wojny i pokupowaliśmy dużo rzeczy i syn, który mieszka, studiuje, mieszka nie z nami, już też kupił, ciężko pracował na te pieniądze. Jego koledzy się balowali, jak był w gimnazjum, a on przed maturą 2 lata pracował i poleciał po aptekach, z 5 aptek wykupił wszystkie środki opatrunkowe i do tego jeszcze glukometry i te do mierzenia ciśnienia aparaty. Z 5 aptek dziecko wykupiło. Pytałam się, może troszkę za dużo wydałeś? Nie mama, ja tak chcę, to są moje pieniądze. Także my też w sobotę, a propos, kupiłam cały bagażnik pieluch pampersów, i tylko tych oryginalnych pampersów, nie podróbek, i kupiłam te pieluszki takie do mycia pupy. To już Wam powiem, mega te wielkie paczki pampersów u nas kosztują 17 euraszków za paczkę. To tam w zależności od wielkości jest 92 sztuki, 80, chyba 74, jakoś tak. A te mokre chusteczki do pupy to takie mega zgrzewki wzięłam, tam w zgrzewce było 5 tych dużych paczek i to kosztowało albo 5,25, albo 5,50, nie pamiętam, za 5 tych paczek. To tak, żebyście mieli dla porównania w Polsce, że tutaj pracujemy godzinę na paczkę pampersów, a pamiętam, jak chyba mój pierwszy syn się urodził te 21 lat temu w Polsce, to wydaje mi się, że jeden dzień pracowałam na paczkę pampersów, że byłam w szoku. Także to tak w kwestii, że tak powiem, dodatkowej. O, mąka zdrożała 4,50 za 10 sztuk, czyli po 45 centów jest. Była chyba po 39 centów. Cukier 7,90 za 10 kilo, to nie zdrożał, to tak cały czas kosztuje. <clears throat> Dwa razy te nasze, to Pasteryzowane pomidory po 55 centów. Jak myśmy przyjechali, to one były po 39 centów. Teraz kosztują 59 centów. Pół kilograma tu jest bardzo fajne, bardzo gęste. Zupa pomidorowa czy sosy. My do sosów je dajemy. To jest fantastyczna sprawa. To sobie wzięliśmy. Co tam mamy? O, no widzicie? Łapie mi ostrość na inne rzeczy. Już słuchajcie, kochani, przymierzam się do filmiku, no, odnośnie korony, pracy, miejsc pracy i tak dalej. Oficjalnie już jest przypieczętowane, podpisane, 12 euro za godzinę jest od 1 października. Płaca minimalna oczywiście. Przepraszam, muszę wziąć poza kamerką, przeczytać. Wzięliśmy dwie puszki tuńczyka po 1,19. O, tuńczyka nie było, rzeczywiście. Wzięliśmy w sosie własnym. Dokładnie, natomiast my lubimy w oleju go kupować, ale wzięliśmy w sosie własnym. Dwie puszki po euro 19 i to nie są śmieci z tuńczyka, takie odpadki, tylko to są kawały ryby, rzeczywiście kawałki tuńczyka. Kolejno Fantę 4 puszki, zgrzewka kosztuje 2,69, to tutaj ją mamy, takie zwykłe te 4 razy 0,33. Kaucja euraszek naliczona za puszki. Dwa razy lody Movenpick, moje ulubione są. Dzisiaj wzięliśmy dwa razy orzechowe i jeden raz takie czekoladowe z wanilią i one są po 1,79 dzisiaj w promocji, natomiast normalna cena widziałam chyba 3,29. Taki smak sobie syn wybrał. A ja to te lubię, tu herbuszka mnie kiedyś, że tak powiem, od czci i wiary <laughs> odsądziła, że ona je to kiedyś kupiła i nigdy więcej, bo jadła orzechy, a nie lody, że pierwszy raz w życiu musiała gryźć orzechy. Rzeczywiście, bo tu są te skarmelizowane wielkie orzechy włoskie, ale na przykład no ja akurat uwielbiam i są przepyszne, także jak ktoś nie lubi gryźć lodów, <laughs> to odradzam. Natomiast generalnie z tej firmy lody to jest kilkadziesiąt przeróżnych smaków, jest do wyboru mnóstwo. Nie było mojej kawy cappuccino dzisiaj i nie było tych marcepanowych jeszcze, ale jest naprawdę mnóstwo. Są już te letnie się pojawiły, były owocowe już i musy owocowe i tak dalej. Dobra.
Koniec gadania. Kabanosi małe po 2,19 i to jest taka paczka dwie są takie dwa wagoniki i to jest w sumie 250 gramów, czyli dwa razy po 125 gramów. Ja je bardzo lubię w pracy sobie hapsnąć, syn je lubi do szkoły i tak sobie kupujemy. To 2,19, a jak się sprowadziliśmy, to nie pamiętam, albo euro 99 kosztowały, albo euro 79, ale skłaniam się, że kosztowały euro 99. Teraz 2,19 kosztują. Kupiliśmy 1,89, a 5 razy sztangę. Czyli kupiliśmy takie te prawdziwe kabanosy. O, takie bardzo, bardzo długie. Też mówiłam Wam, że są wspaniałe tu na innych filmikach. Jeszcze szybciutko odczytam, że 100 gramów kabanosów jest robione ze 190 gramów mięsa świńskiego. O, jest to robione. Także to jest rzeczywiście prawdziwy kabanos. To one są, słuchajcie, moi kochani, cały czas w tej samej cenie. Ona cena nie wzrosła. 1,89 za te kabanosy. Te małe kabanosi wzrosły. Następnie deserki 3 kremowe wzięliśmy. A pani nam nabiła dwa, pewnie jeden gdzieś dodatkowo nabiła. No jak to? Nasze panie w sklepie. Takie to są puddingi z bitą śmietaną na wierzchu. O, deser taki. I to właśnie, że tak powiem, 3 sztuki po 25 centów. Natomiast jak się sprowadziliśmy, kosztowały 19 centów. Jest troszeczkę obłędu cenowego, natomiast widzę, że te produkty, które kupiliśmy tutaj, to bardzo nie wzrosły. Olej wzrasta. My przyjechaliśmy, był po 99 centów, ostatnio chyba kupiliśmy 1,59 i teraz słyszałam, że 1,89 czy 99, także olej zdrożał i to zdrożało. Benzynę mamy teraz po 1,99 w Austrii i 2,40 maksymalnie w Niemczech. Takie ceny są na dzień dzisiejszy, jutro może się zmienić. I teraz, tak jak tutaj widzicie, lody po 1,19, kabanosy te małe 1,79, lody 2,19 małe kabanosy, te chude takie kabanosy, te sztangę 1,89, 3 razy deserki, nie dwa razy, nie wiem co mi się zobaczyło, 25 centów.
Dobrze, teraz będą Duplo 2,19, Tiktaki 1,49, dwa razy Smarties 1,59. 1,59. Jedne karmelkowe wzięłam. 20 M&M'sy, to to? A nie, przepraszam, no widzicie, Jezu, jaka ja dzisiaj jestem strasznie taka. To, te takie, na pewno też są w Polsce, na pewno znacie. To po 1,59. I co tam ja jeszcze widziałam? Duplo. Tylko my Duplo kupiliśmy dwa różne rodzaje. Jeden jest Big Pack, 18 tych Duplo. To moi panowie brali. A drugie Duplo jest takie normalne plus jeden gratis. Także 11 sztuk jest. O, widzicie. To jedno z tych dwóch Duplo <laughs> kosztuje. Ile kosztuje jedno z dwóch Duplo? O, mamy nawet 2,19. Tiktaki, no to nie pokazuję, bo to nie ma co pokazywać. Kinder Choco 2,19. A i takie draże orzechowe ja sobie wzięłam 1,11. Czyli Kinder Choco 3 coś. Gdzie one są? To są te. To nasz syn bardzo lubi. O. One są drogie, ale on bardzo lubi. Ja tam raz spróbowałam i nie to, że muszę to jeść, powiem szczerze. I te draże orzechowe to sobie takie wzięłam za 1,11, 250 gramów. Ja je też bardzo lubię. Kiedyś były migdałowe, szukałam, ale nie mogłam znaleźć dzisiaj migdałowych. No trudno. To mamy. Poprosimy ostrość. Dwa razy Kinder Bueno 2,19, Monte Zott 2,19 również. I duplo to duże 3,79, to się wyjaśniło. To teraz tak, Monte Zott 2,19 i Kinder Bueno 2,19. Przepraszam. Kinder Bueno 2 kupiliśmy po 2,19, 6 ich jest tych batoników. Monte Zott, nie wiem które, bo wzięliśmy dwa.
Już Wam pokażę. Takie te zwykłe jogurty Monte, znaczy Monte jogurty, no Monte takie w kubku do jedzenia i takie te batoniki, wafelki, no nie wiem, no to nie są wafelki, no takie do gryzienia, <laughs> do jedzenia łyżeczką i do gryzienia, no. To już mamy. Jedno Monte tu jest nabite, zaraz będziemy szukać następnego w tej stercie zakupowej. Jedno kosztuje 2,19. Potem Paula Mini 1,79 i Monte Cot 1,99. To już wiem, to pewnie ten Monte Cot, ten takie jak jogurciki, to 1,99, a Paulę Mini mamy tutaj. O, Paula Mini i ma 8 tych kubeczków takich, jak widzicie. Króweczek. To już mamy. I to jest rzeczywiście bardzo mini, mini. One są malutkie, bo te Monte to są duże, a tu jest 400 gramów. O, a te Monte mają też 400 gramów. No, bo tu są 4 po 100 gramów, a tam jest 8 po 50 gramów. Dobra, to się już nam wyjaśniło wszystko. Jedziemy dalej z rachunkiem. Monte Cot, 2 razy bekon, chipsy po 1,19, te M&M'sy po 1,99 są dwa razy. To są to teraz znowu powtarzamy. Kolejny raz M&M'sy, jedne sobie karmelkowe wzięliśmy, 220 gramów i drugie to są te Classic, 300 gramów. I zobaczcie, M&M'sy kosztują 1,99 za 300 gramów, a te, które są bardzo podobne w smaku, za 250 gramów kosztują 1,11. Dobra. Poprosimy o ładne zbliżenie. O! Nie będzie zbliżenia, dobra. To nie będziemy się zbliżać. Chipsy po 1,09. Oreo 1,79.
Takie coś 1,79 i ser kwark. Jak on się nazywa po polsku? Twaróg, o, 55 centów. Twaróg 55 centów mamy tutaj na dole 40%. Oreo takie jak tam widzicie jest 1,79 i takie o, takie poduszki są. Widzicie, takie białe poduszki, to jest mega słodkie, ja tego nie znoszę, ale dzieci to lubią. Też 1,79 to kosztuje, to ma 300 gramów, tu widzę. I za to wszystko, kochani moi, plus 10 kilo mąki, 10 kilo cukrów, 12 butelek wody, minus 3 euro za kaucję. O, to wszystko. Zapłaciliśmy dzisiaj bardzo dużo. Zapłaciliśmy 112, gdzie to jest? 112,34. O proszę, nawet tu się teraz już wyświetli końcowa lista, czego wcześniej nie mogłam nakręcić. Także kto nie widział, to proszę <laughs> patrzeć. Mamy 112, czyli niecałe 110 euro zapłaciliśmy, bo 3 euro jest z tego wszystkiego kaucji. Także nie ma na razie pustych półek. Oleju tylko nie ma obecnie w sklepach, natomiast no straszne rzeczy w telewizji gadają, w internecie piszą. Ja mam takiego jednego, pracuję z kolegą, który on jest strasznym panikarzem, że za 2 lata będziemy bankrutami, że to, że tamto. No okej, stal kosztuje bardzo drogo, aluminium kosztuje bardzo drogo, więc to no u nas na razie wszystko stoi, bo brakuje nam części, brakuje materiałów, także no nie jest to fajne, tak? Ale nie można panikować, trzeba, jak to się mówi, dalej żyć. Natomiast mam kolegę, który mnie wykańcza. <laughs> Mam takie, kupiłam sobie ziołowe, uspokajające tabletki. Jak on dostaje paniki, to ja sobie tabletkę łykam, bo to nie można <laughs> żyć normalnie. A propos, to taki jest uczony, że się ostatnio mnie zapytał, czy na Ukrainie to się mówi po polsku, czy po rusku. No. Także pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, napiszcie mi w komentarzach, jak wyglądają w Polsce półki, czy też są puste, czy z kolei zdrożało u Was bardzo wszystko, jak to wygląda. Pozdrawiam i zapraszam do osobnego filmiku na temat cen, natomiast pracy i korony, jak to u nas jest, bo znowu mamy nowe rzeczy co do korony od 20 marca do chyba 20 września. Trzymajcie się, dziękuję za subskrypcję, dziękuję za łapki w górę, łapki w dół, za komentarze. Pa, pa, do usłyszenia.